Lampki choinkowe Sople 95 LED w barwie ciepła biel z zimnym błyskiem. Lampki choinkowe Sople 95 LED w barwie ciepła biel z zimnym błyskiem. Parametry. Ilość diod 95. Lampki zewnętrzne. Zasilanie 230 V. Barwa światła ciepła biel z zimnym błyskiem. Pobór mocy 5,7 W. Długość przewodu zasilającego 1,60 m. Przewód biały gumowany odporny na mróz. Grubość przewodu 3 mm. Długość części świecącej 2,85 m. Odstępy między soplami około 15 cm. Długość sopli 20-50 cm. Ilość sopli 20. Odstępy między żarówkami około 9 cm. Średnica przez wysokość diody 7 mm przez 9 mm. Możliwość łączenia z innymi kompletami maksimum 5 sztuk. Zakres pracy w temperaturach 30 C plus 40 C. Przepalenie jednej diody nie powoduje spalenia reszty kompletu. Kod produktu PR0506. Możliwość zakupu zestawu bez wtyczki zasilającej w niższej cenie. Do łączenia kolejnego zestawu nie potrzebujesz wtyczki zasilającej. Prosimy o kontakt przed zakupem. Na innej stronie można nabyć sznury w innych kolorach. Idealne do świątecznych dekoracji, zdobienia ogrodów, choinek, restauracji, sklepów, wystaw, okien, balkonów itp. Diody LED cechują się wyjątkowo niskim zużyciem prądu, o 90% oszczędności. Lampki posiadają dodatkową wtyczkę, dzięki czemu można je połączyć z innymi lampkami bez dodatkowych przedłużaczy. Wysokiej jakości wykonanie oraz zastosowanie diod LED sprawiają, iż nasze ozdoby niezwykle pięknie się prezentują. Dlaczego warto u nas kupić? Specjalizujemy się w sprzedaży hurtowej i detalicznej od 2003 roku. Wszystkie swoje produkty firmujemy swoją nazwą, gdyż są to produkty wysokiej jakości. Do produkcji przewodów stosujemy miedź, nie stal, aluminium lub miedziowaną stal. Miedź zwiększa żywotność, intensywność oraz barwę oświetlenia. Szanowny kliencie, nie daj się naciągnąć na zakup tańszych lampek zewnętrznych, które rzekomo nadają się na zewnątrz po zabezpieczeniu programatora i wtyczki zasilającej. Zastanów się, czy warto ryzykować bezpieczeństwo swoje, rodziny, firmy. 90% sprzedawanych oświetleń nie spełnia standardów bezpieczeństwa, minimum 15 żył miedzianych izolacji. Stosowane przez konkurencję cieńsze kable narażają na porażenie prądem lub pożar.